Cześć, witam serdecznie w 78. odcinku z moimi polskimi płytami winylowymi. Jeden z moich widzów zapytał mnie w komentarzu jakiś czas temu, czy mam coś Klausa Mitffocha lub Lecha Janerki. Oczywiście, że tak. To, co było w epoce. Ale zacznę od solowych płyt Lecha Janerki. Moi drodzy, oczywiście Lech Janerka bez precedensu kojarzy się jako lider zespołu Klaus Mitffoch. Natomiast po nagraniu debiutanckiego albumu, o którym jeszcze przyjdzie okazja wspomnieć w kolejnych odcinkach, po nagraniu płyty, która stała się najważniejszą płytą dla co po niektórych lat 80. Rzeczywiście muzycznie to było zupełnie co innego, jak prezentowały ówczesne zespoły podobnego formatu. Natomiast po nagraniu tej jednej kultowej płyty Lech Janerka postanowił rozpocząć karierę solową i w roku 1986 wydał swój pierwszy solowy album Historia Podwodna. Historia Podwodna to moim zdaniem najlepsza płyta Lecha Janerki, wydana dosyć specyficznie, dlatego że tutaj mamy klasyczną okładkę, a z tyłu, co rzadkością jest w przypadku płyt winylowych, mamy teksty. Ale dzięki temu łatwiej jest po prostu zobaczyć, co tutaj na tej płycie, jakie są utwory. Lola chce zmieniać świat, jeden z najważniejszych utworów na tej płycie, Epidemia epilepsji, kolejny klasyk, no oczywiście Konstytucje. Płyta generalnie bardzo zwarta i spójna. Pojawiają się oczywiście muzycy grupy Klaus Mitffoch, tacy jak Wiesław Mrozik czy Krzysztof Pociecha, ale na tej debiutanckiej płycie gościnnie pojawiła się również Małgorzata Ostrowska, wokalistka grupy Lombard, czy Eugeniusz Obarski, który współpracował m.in. z Markiem Grechutą. Proszę bardzo, Historia Podwodna. To jest przeciekawy album muzycznie. Lech Janerka już tym debiutanckim albumem udowodnił, w którą stronę chce iść, a tutaj wielki szacunek dla niego za to, że po prostu krąży tą drogą indywidualną, własną. Płytę w 1986 roku wydała firma Tonpress, nadając jej numer katalogowy SXT70. Warto posłuchać, warto posłuchać. Tutaj też jeszcze ciekawostka, ponieważ Jest to płyta z pewnej kolekcji, którą część tej kolekcji udało mi się, powiedzmy, przejąć. Płyta została zakupiona w 1986 roku przez poprzedniego właściciela i nigdy nie była grana. Pochodzi z jednej z dawno zlikwidowanych krakowskich księgarni. Natomiast drugi album tak naprawdę i ostatni Lecha Janerki, który ukazał się na winylu, to płyta, którą szukałem dosyć długo. Płyta piosenki. Płyta piosenki wydana w roku 1989. Wydawcą były oczywiście Polskie Nagrania, numer katalogowy SX 2822. 89 rok. No i tutaj jest po prostu, tak jak mówię, kontynuacja tej drogi muzycznej Lecha Janerki. Każda jego płyta moim zdaniem jest bardzo szczególna, dlatego że no, gość idzie ewidentnie swoją drogą i za to mu chwała. Płytę wydały Polskie Nagrania, tu mamy już klasyczną kremówkę. I tak jak mówię, te dwie płyty zamykają winylową dyskografię z epoki Lecha Janerki. Oczywiście warto pamiętać, że w tej chwili wszystko jest reedytowane, czyli wszystko poza do płyty piosenki, czyli notabene do jego drugiego albumu. Od trzeciej płyty tak naprawdę to są first pressy. Tylko te dwie po prostu płyty wyszły w epoce i tylko te nas interesują.